Ach, co za cudowny dzień na granie topa. Tylko ja, miniony i... Czekaj, co tam idzie? To, proszę państwa, jest Mundo. Jedni go nienawidzą, drudzy też. Ja jako koneser postaci, które z reguły sobie nie radzą za dobrze z tankami, mam z nim niezbyt miłą relację. Bo tak bardzo jak nienawidzę tanków, co wyrażałem już nie raz, oj tak ten, oj ten jest chyba tym z najgorszych. Bo co to za tank, co może one-shotować cokolwiek chce, kiedykolwiek chce. 10K HP, milion AD, zgadłeś się, to właśnie Mundo. Z mojego opisu to brzmi, jakby to był najbardziej broken ludzik, jaki kiedykolwiek powstał. Ale czy tak faktycznie jest? No właśnie, dzisiaj zagłębię się w to, kim tak naprawdę jest Mundo i jaki jest jego problem, ponieważ jego popularność bardzo mocno wzrosła i ilość ludzi, którzy go nie lubią i uważają za broken, również wzrosła. Dobra, szybka przerwa, bo ostatnio złapałem się na tym, że jak sięgam po coś do picia, to chcę dwóch rzeczy naraz, żeby było dobre i żeby potem nie mieć poczucia, że właśnie zrobiłem coś głupiego. I tu wchodzi HOLY, całe na biało. To są napoje zero cukru, zero tauryny i zero kombinowania. Masz HOLY Energy, które daje realną energię bez jazdu, HOLY Ice Tea na bazie prawdziwej herbaty i HOLY Hydration, które po prostu robi swoje, kiedy trzeba się szybko ogarnąć. I to nie jest jakiś niszowy projekt. Z HOLY korzysta już prawie 2 miliony osób, a oceny na Trustpilocie mówią same za siebie. Jeżeli chcesz spróbować czegoś, co faktycznie ma sens jako zamiennik klasycznych napojów, to wpadaj na stronę HOLY z linku poniżej. Wybierz swoje smaki i dorzuć do zamówienia darmowy shaker przy większym koszyku. HOLY, zero bullshitu, zero cukru, czysty smak. Ale żeby zrozumieć, gdzie tak naprawdę problem się zaczął, to przejdźmy do jego reworka. Tak, zgadza się, bo może nie każdy wie, ale nie zawsze taki był Mundo, a jego problemy zaczęły się właśnie tutaj. Jego spele były praktycznie takie same, ale tak naprawdę to iluzja, ponieważ Mundo kiedyś nie miał możliwości bycia niescecekowanym, co jest spoko, ale nie jest to najważniejsze. Najważniejsze było to, że jego E od teraz daje o wiele, ale to o wiele więcej AD, w zależności od HP. Dodatkowo teraz itemki, w przeciwieństwie do kiedyś, o wiele bardziej wspierają składanie tylko i wyłącznie HP. Głównie dzięki Heartsteelowi Warmogowi, ale inne itemy również do tego się przyczyniają. Liga Legend po prostu o wiele bardziej dba o postacie, które chcą dużej ilości HP, przez co powstają takie abominacje jak ta, która w pełni to HP konwertuje w AD. Tank, który ma 600 AD, no wygląda dosyć zbalansowanie. Ale czy to jest aż takie złe? No właśnie, bo trzeba się zastanowić, jakie zadanie ma Mundo. Jego Q slowuje, jego W to jest troszeczkę takie nic, E daje mu damage, a R go leczy. Co zauważyłeś? Mundo nie ma hard CC-ka. Dużo, jak nie większość postaci na tanka, posiada bardzo dużo CC-ków oraz bardzo dobry engage. Czy to Malphite ult, czy to Sejuani ult, cokolwiek, co może się wbić i sprawić, że przeciwnicy z tyłu nie mogą się czuć zbyt bezpiecznie. Po prostu zwykła możliwość robienia zadymy. A Mundo nic z tego ani trochę nie posiada. Więc skoro nie może on CC-kować, nie może on robić dymu, to co mu pozostaje? No zgadłeś, jest to tankowanie obrażeń oraz bicie obrażeń. No tak, bicie obrażeń, ponieważ co innego może robić? Skoro Ornn ma wszystkie te CC-ki i bije również bardzo dużo, to teoretycznie Mundo powinien bić jeszcze więcej niż Ornn, będąc równie Kim. No i problem robi się tutaj niemały, ponieważ po pierwsze staje się on troszeczkę damage dealerem, a po drugie wszystko, co Mundo robi, stakuje się z jedną statystyką. I tak, nie zgadniesz, jest to HP. Dzięki HP masz więcej tankowności, dzięki HP masz więcej leczenia oraz dzięki HP masz więcej obrażeń. Wystarczy składać tylko jeden rodzaj itemów w każdej grze i będzie dobrze. Składanie tylko i wyłącznie defensywy i dostawanie dzięki temu ofensywy jest troszeczkę nieintuicyjne, ale sprawia to, że Mundo jest bardzo unikatowy i sprawia to też jeszcze jedną rzecz, że jest on jedną z najbardziej nieinteraktywnych postaci w całej grze. Jeżeli nie grasz postacią, która może go zabić, to raczej go nigdy nie zabijesz. No przykro mi, taka jest prawda. Jeżeli grasz w jakiegokolwiek ADK, który złoży itemy, które mogą zabijać tanków, spoko, będziesz zupełnie orał Mundo. Ale jeżeli grasz w coś, co w ogóle nie bije tanków i nie jest w stanie sobie z nimi poradzić, to dobrze wiedz, że Mundo będzie przechodził obok ciebie i będzie brał w całości tureta. I to nawet nie są żarty. Ta postać może przejść obok ciebie, stankować wszystko, wrócić, skillować się z Warmoga i wrócić z powrotem. To jest jeden z większych, jak nie największy minus postaci Mundo, że już w samym lobby wiesz, czy możesz wygrać, czy nie. Ponieważ jeżeli nie masz postaci, które mogą zabijać tanków, oj, to dobrze wiedz, że to jest koniec. Bo ten ludek jak wjedzie w ciebie, to dobrze wiedz, że jeden na jeden cię zawsze zoddamage'uje. A jakby tego było mało, Demolish jest na nim dosyć OP. Jak dobrze wiadomo, Demolish skaluje się z HP-kami. I Demolish również jest bardzo dobry do niszczenia turetów. Czego znowuż nie wiadomo, Mundo może podejść, uderzyć sobie tureta i odejść. Tak, jest to aż tak proste i zgarnienie plate'ów nigdy nie było łatwiejsze. Jest to nie tylko problem Mundo, ale na nim jest to zdecydowanie widoczne, ponieważ posiada on również bardzo obrzydliwe ilości AD, ale oczywiście ma on również swoje wady. Nie dość, że jest on dosyć słaby w early, przegrywa on na większość postaci na początku, nie jest zbyt on popisowy na samym starcie. Jak grasz postacią pod early typu Riven, no to zawsze rozwalisz sobie takiego Mundo, ale jak grasz postać, która ma mega max health damage, typu Gwen albo cokolwiek innego, oj, to zupełnie zniszczysz takiego Mundziaka. Ale znowuż jego słabość w early jest przekształcana w dobre, late game'owe fighty. 16 level, mega OP na Mundo. A teraz dostaje się w nowym sezonie również więcej expa na topie. Także jak grasz Mundo i dojdziesz do 16 levela, to jesteś potwornie silny. Wiadomo, musisz grać pod swojego ulta, ale i tak, ta postać się skaluje bardzo, ale to bardzo mocno. Sam zagrałem nim parę gier, żeby zobaczyć, jak tak naprawdę jest obrzydliwy ten czempion i doszedłem do dosyć ciekawych wniosków. Pierwszy mecz na górnej alejce zaczynam klasycznie, czyli early próbuję uważać, ponieważ gram na Vi, a Vi jest dosyć mocna na pierwszych levelach. Pick the Bausa w tych rękach, uch, nie był za mocny i gościowi z deczka nie szło zbyt ładnie. Ale też dopóki wiesz, co robisz, to możesz dosyć łatwo karać swojego przeciwnika. Mundo może i ma słabe trady w early, ale dopóki rozgrywasz to w miarę normalnie, to jesteś w stanie coś z linii wyciągnąć. Pierwszy recall, kupujemy hapeki i już mamy więcej AD od przeciwnego toplanera. Gank przeciwnika nieudany, a ja z odwetem na przeciwniku. Lilia się troszeczkę zakochała, ale to nic, to naprawdę nic, ponieważ to, co w tej grze ujrzysz, o Jezu. Zacznijmy od tego, że ja mam dopiero dwa belty, a mój damage już nie jest zły. A rzecz, która już w ogóle jest niepokojąca, to mogę wejść pod tureta i kasować plate'y. W tym sezonie dodali te śmieszne questy, które nie dość, że zdobywa się za zabijanie i creepów, i ludzi, to również zabranie plate'ów, co dla Mundo jest idealne, ponieważ da się tego questa zrobić bardzo szybko i od razu zwiększać sobie expa. I słuchaj, no jak masz Void gruby i masz Demolisha, oj, przeciwny turet nie ma większych szans. Ta gra to był niejaki stomp, ale przeciwna Vi w ogóle nie ogarniała, a ja jedyne, co robiłem, to przechodziłem obok niej i brałem turety w sposób bardzo skillowy. I w sumie tak patrząc na tą grę pomyślałem, kurna szwa, ale OP Jest Mundo, jakby to coś, to nie jest zbalansowane. Szczególnie, że jedyne, co składałem, to hapeki za hapekami, a obrażenia, które biłem, były coraz to większe. Ziomki musiały przychodzić 2, 3, 4 osoby, żeby w ogóle móc mnie zabić, a i tak ledwo co to się udawało, także no, był to naprawdę obrzydliwy mecz, ale był on również bardzo jednostronny, więc nie do końca mogę po nim jakikolwiek werdykt wydać. Więc zagrałem nexta w Tryndamera i tutaj linia była o wiele spokojniejsza, ziomuś w early ma duży potencjał na przeoranie mnie, dlatego musiałem grać bardzo defensywnie i próbować po prostu przeżyć. Nie do końca się tradowałem, nie do końca się biłem i statystyki drużynowe również nie były zbyt ładne, więc po prostu chillowałem, pushowałem, w miarę go poke'owałem i kiedy tylko mogłem, podchodziłem po plate'y. Tak jak mówię, nie był to łatwy mecz, ale ten Trynda też mocno strollował, ponieważ zamiast iść w botka czy coś, to poszedł w lethality item, co było straszliwym błędem. Ale no słuchaj, mi na tym topie szło fenomenalnie, a cała reszta drużyny zupełnie wtapiała gierkę. I zobacz na to, no jakby to mnie najbardziej irytuje w tej postaci. Full tank, same hapeki. Wbiegam, one-shotuję tureta, po czym po prostu autoatakuję przeciwnego chweja na śmierć. Fenomenalny gameplay. I tak bardzo jak myślałem, że ta gra już będzie zupełnie przegrana, tak szczerze mówiąc, jakoś to się układało. I kiedykolwiek ja przychodziłem na teamfight, to te teamfighty były z deczka wygrywane. No nie będę ukrywał, ja byłem kompletnym potworem i starałem się puszować tak bardzo, jak tylko mogłem. Starałem się wygrywać teamfight za teamfightem, ale drużyna jak pieprzona kotwica ciągnęła mnie w dół. Kolejny fight, kolejne one-shoty, ale te statystyki już powoli robiły się obrzydliwe. Lecz niestety przeciwnicy mieli soula, przeciwnicy również mieli o wiele lepiej grającą drużynę, więc zrozumiałem, że jedyny sposób na wygranie tej gry to będzie split push. I split pushowanie tej postaci nie idzie źle, ale na pewno brakowało mi jednego typka bądź dwóch. Starałem się tak bardzo, jak tylko mogłem, robiłem patologię na bocznych alejach tak długo, ile się tylko dało, ale nie mogłem skończyć gry w żaden możliwy sposób. A kiedy przyszedłem na ostatni teamfight, to zrozumiałem, że ten mecz był po prostu unwinnable i 20 level Mundo z full buildem nie był w stanie tego wykierować. GG. Po tych grach, które zagrałem, no szczerze mówiąc, jedyne wrażenie, jakie mam po Mundo, to że jest zupełnie OP. Ale pamiętaj, po wszystkich pięknych grach przychodzą również wszystkie niepiękne gry. Bo pamiętasz, jak mówiłem, że Mundo ma słaby early game? Zgodzę się z tym, naprawdę, ponieważ później zagrałem w Riven i to już nie było zbyt fajne. Kolejne gry, które zagrałem na Mundo, otworzyły mi trochę oczy, ponieważ żadna osoba z mojej drużyny nie chciała się wymienić tak, żebym miał last picka, więc zawsze blind pickowałem, przeciwnicy zawsze mnie kontrowali. A kiedy gram na gościa, który jest w miarę umiejętny, to on nie dość, że mnie może przetyrać bardzo łatwo w early, to później też zrobi mi niemałą krzywdę. Więc trollowałem mecz za meczem, nie dało się nic zrobić i szczerze dosyć przykre to było, ponieważ w każdym meczu ja byłem głównym problemem. Tak, no nie będę kłamał, ja byłem głównym problemem i cała siła tego Mundo, o którym mówiłem, mocno zanikała w mych oczach, ponieważ kiedy grasz w team comp, który łatwo zabija tanków, to wcale nie wydajesz się taki silny. I po przetyraniu cię w early, później możesz split pushować, to prawda, jakoś się odbić, ale jest o wiele ciężej. Ano, jak to powiedzieć, ja zagrałem dużo takich smutnych meczy, aż więcej niż mógłbyś przypuszczać i nie było to za piękne, naprawdę nie było. Serdecznie przepraszam moje drużyny, ale co mogłem zrobić? Jako amator Mundo zrozumiałem, że tak naprawdę ta postać może nie być aż tak OP, a wręcz przeciwnie, jeśli go blind pickujesz, to kontry, które możesz w niego wyciągnąć, są po prostu zabójcze. No ale słuchaj, znowuż później zagrałem dobry matchup, ponieważ grałem w Siona, no i ten Sion też nie do końca mógł jak mnie powstrzymać, po prostu puszowałem przy nim, cały czas robiłem patologię i kiedy wyszedłem z linii po wzięciu miliona turetów, byłem mocarny i nikt nie mógł za bardzo sobie ze mną poradzić. Fakt faktem, matchup, jaki grasz, obrzydliwie zmienia tą postać i to, co ci się wylosuje na linii, jest bardzo ważne. I dlatego też bardzo nie lubię designu tej postaci. Nie sądzę, że grałem fenomenalnie w jednej i bardzo źle w drugiej. Po prostu w jednej grze grałem na matchup, który łatwo było mi rozegrać, a w drugim nie. Tak jak Gragasem na przykład, w każdym matchupie możesz dosyć podobnie zagrać. Tak Mundo, jak grasz bardzo zły matchup, to przegrasz sromotnie. A jak grasz dobry matchup, to zastępujesz go sromotnie. Bardzo zero-jedynkowa postać, tak jak wiele innych tanków, nic przeciwnego teamu nie jest w stanie mnie zabić i nie jest w stanie mnie przytyrać. Nie mają oni postaci do zabijania tanków, a ja jedyne co robię, to wchodzę pod turety, biję trzy autoski. O kurna, gdzie ten turet? Jakby piękna sprawa, ale do czasu. Jest to też powód, dlaczego Mundo, mimo bycia bardzo popularnym i to, że wielu ludzi mówi, że jest OP, nie ma aż tak dużego win rate'u. Tak, Mundo nie ma aż tak dużego win rate'u, ponieważ to, ile razy trafisz na jakąś Fiorę, Riven, na chociażby jakąś głupią Gwen, to po prostu w pale się nie mieści. Taka postać cię zupełnie przetyra. A jako że nie masz engage'u, żadnych cecyków ani nic tego typu, jak jesteś do tyłu, to twoja postać robi się leciutko bezużyteczna. Bo jak jesteś do tyłu jakimś Malphitem, to jesteś w stanie wjechać z ultem w teamfightie przeciwnego AD carry'ego i zrobić coś dla drużyny. A takim Mundo twoja użyteczność o wiele bardziej spada, ponieważ może trochę potankujesz i trochę zadasz, ale będąc do tyłu zdecydowanie nie będą takie duże obrażenia. Powiem więcej, jak jesteś do tyłu Mundo, jesteś o wiele bardziej useless niż przeciętny tank, który ma engage. Bądź co bądź, będąc do przodu, twój healing często gęsto sprawia, że wchodzisz w nieśmiertelność i przeciwnicy muszą marnować golda tylko i wyłącznie na antyheala, żeby móc cię zabić, ale no jak dla mnie to po prostu jest słaby design postaci. Postać, która może trafić do draftu, w którym nie może po prostu być zabita, jest dziwny i nie jest zbyt przeze mnie lubiany. Ale no co mogę powiedzieć? Ja tak na 10 gier, które zagrałem, to połowę zintowałem, a połowę wykierowałem. Dosłownie nie miałem gier, gdzie byłem na równi. Serio, jakby albo robiłem 0-10, albo robiłem 10-0. Nie było nic pomiędzy. I to mi też właśnie uświadomiło, że Mundo jest strasznie ciekawym czempionem, których nie ma za wiele w lolu, ale właśnie dla niego dodge są zupełnie OP, które Riot akurat znerfiło w tym sezonie. Bo jak masz słaby matchup, możesz po prostu zdodżować, a jak masz dobry, to grasz. Nie jest to zbyt uczciwa strategia, ale na pewno jest ona dobra. Czy po graniu tyle Mundo bardziej go polubiłem? A w życiu nienawidzę tego czempiona.
Bed for the fucking toilet roll. It really don't matter to me 'cause she's a G won't make your.